Siemanderko, witamy was bardzo serdecznie na nowym odcinku, w którym przedstawimy kolejne fakty.
Siema!
Tym razem będą to fakty o naszym piesku, który jest tam gdzieś z tyłu za nami.
O, tu.
Pod ostatnim filmem, który opisywał rasę Nova Scotia Duck Tolling Retriever, którym, którą to rasą jest Kenzo, zapytałem się, czy chcecie takie fakty o nim. Na podstawie trzech lat yy, no, przeżytych z tym żywym psem powiedzieliście, że tak.
I było o wiele prościej niż robić...
Czekaj, się przywitam.
Ej! I, bu...
Powie... No.
I było o wiele prościej niż robić fakty o sobie, naprawdę. Tak.
No tak. Moglibyśmy nawet setkę wam dać.
<laughs> No.
Ale powiedzieliśmy, że pięćdziesiąt to... to pięćdziesiąt, więc lecimy z, nie z pytaniami, tylko z faktami.
Pierwszy fakt jest taki, że imię Kenzo wymyślił Mikołaj, gdy wychodził z domu.
Nasza cunia miała czworo rodzeństwa i mogę tylko powiedzieć, że z całego miotu był najmniejszy, ale miał najładniejsze kolorki i najbardziej takie, wiecie, te białe znaczenia były wszędzie, gdzie miały być. Na pyszczku, na łapkach, na końcówce ogona. Co prawda z tego wyrósł, już na przykład na ogonie nie ma, ale był najpiękniejszym szczeniakiem tam.
Kolejny fakt jest taki, że Kenzo urodził się w Żywcu.
Czyli można powiedzieć, że jest góralem, górskim psem. Pełna nazwa jego rasy to Nova Scotia Duck Tolling Retriever. Można na nią mówić w skrócie Toller, yy, Scotia bądź yy, po prostu nowoszkocki retriever.
Kenzo wybraliśmy z całego miotu dlatego, że zaaportował nam jako jedyny piłkę. Taki malutki wyszczeniaczek i już przyniósł nam piłkę.
Mhm.
I to nas urzekło. Po prostu już wiedzieliśmy, że to jest pies dla nas.
Kenzo jest tak przywiązany do ludzi, że jak go wypuszczamy na dwór, to w ogóle nie bawi się jak normalny pies, tylko siedzi przy szybie i czeka, aż wyjdziemy do niego razem z nim się pobawić.
Kolejna taka ciekawostka. Na co dzień tego nie widać, ale Kenzo ma dziarę <laughs> tutaj na uchu.
<laughs> Tak, ma napis B sto siedemdziesiąt jeden, który yy, pochodzi z jego hodowli. Aktualnie siedzi w basenie. Ale kolejny fakt. Kenzo jak był mały, jak był szczeniaczkiem, chodził po chacie i lizał ściany. My nie wiedzieliśmy, że czasem psy tak robią. Patrzyliśmy się na niego i to była, to wyglądało jak jakaś scena z horroru, jak jakieś, nie wiem, egzorcyzmy. Normalnie chodził i lizał całe ściany, nie? Tylko gadałem do Marii, ciekawe kiedy będzie chodził do góry nogami po suficie.
I były takie dziurki w ścianie.
Masakra. No jak to pierwszy raz przy... zobaczyliśmy, to się mega wystraszyliśmy.
Kenzo, gdy był szczeniaczkiem, to był bardzo lękliwy. Jest mokry.
Kenzo, jako że wiecie, każdy z nas w swojej rodzinie miał już psy, ale Kenzo jest takim naszym pierwszym domowym psem, odkąd mieszkamy razem.
<laughs> Kenzo kocha podróże i jazdę autem. Kenzo po prostu kocha wodę i nawet ma swój własny basen.
Hop, hop, hop.
No. <laughs> Szalony! Tak fajnie go wyszkoliliśmy, że jak na przykład idziemy gdzieś do lasu i mówimy mu hop, to Kenzo już automatycznie wie, na co ma wskoczyć. I to może być drzewo, to może być ambona, może być, może być człowiek, może na baloty często skakuje.
Może być człowiek. <laughs>
Jest tak skoczny, że szok!
Niektórzy lubią tą sztuczkę i sami mu mówią, żeby skoczył.
Tak, no. A czasem jest przez pomyłkę tak, że ktoś coś pokazuje, gestykuluje, a Kenzo zaraz hop i jest gleba.
A propos sztuczek, to Kenzo potrafi kilka i już nie będziemy wam ich tutaj pokazywać. Odsyłamy tutaj do filmu e, poprzedniego o e, rasie Nowa Scotia Duck Tolling Retriever. Prawda?
Prawda? Do góry jest karta.
Tam?
Tak. Co, jaki fakt miałem powiedzieć?
Że Kenzo jak był małym szczeniaczkiem, to miał tu pod brodą białe znaczenie, które teraz prawie mu znikło. Już powiedziałam.
<laughs>
<laughs> Początkowo Kenzo miał być psem na wystawy. Tak zakładaliśmy, że będziemy jeździć na wystawy i w ogóle. Ale sobie ten temat darowaliśmy, bo to nie jest takie proste, jak się wydaje. Kenzo był w swoim życiu tylko raz wykąpany.
Czemu był wykąpany raz?
A, no bo się wytarzał w gnoju.
No, <laughs> u koni.
<laughs>
Ciu.
Kenzo, coś ci zostało. Tak brzmi Kenzo, kiedy nie dostaje zabawki. Kenzo.
Nie ma. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Co, o to? Nie. O co chodzi? Może on gada jakiś fakt?
A może mówimy bzdury?
O co chodzi? Obrót.
<laughs> Kenzo schnie dosłownie w pięć minut. Do tak szybciutko, po prostu trochę słońca i ten pies jest zaraz suchy, choć był wcześniej kompletnie calutki mokry. Kolejny fakt jest taki, że kiedyś Kenzo jak był mokry, to Mikołaj się wygłupiał i zrobił mu irokeza.
Ej, to jest mokre.
I nie wiemy dlaczego, do teraz Kenzo...
No. Ej, chodź, chodź tu, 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 no spokojnie.
<laughs> Do teraz odstają mu włosy w taki sposób, tak...
Tu.
I tak się trochę uleżały, ale no, no nie mogliśmy tego ogarnąć. Cały czas tak miał.
Jak zapewne zdążyliście już zauważyć, Kenzo za każdym razem przynosi mi zabawki. Yy, każdą rzecz, którą mu rzucę, przynosi normalnie, z wyjątkiem kija. Jak idziemy na spacer, to wszystko aportuje, jak rzucę mu kij, to pobiegnie gdzieś dalej, zatrzyma się yy, i zaczyna go po prostu patroszyć całkowicie, że z tego kija zostają tylko jakieś drzazgi, wióry totalne.
Zawsze gdy idziemy na spacer, to Kenzo na początku wykonuje taniec szczęścia, tak my to nazywamy. Biega w kółko i po prostu się cieszy, że idziemy gdzieś dalej niż tutaj.
Tak, to jest, to jest na maksa zabawne. Kenzo jest tak bardzo opiekuńczym psem, że gdy idziemy na spacer w kilka osób i na przykład yy, O, jak byliśmy na grzybach i była nas trójka i każdy poszedł w inne miejsce, to Kenzo nie mógł usiedzieć przy jednej osobie, musiał sprawdzić, czy ze wszystkim jest wszystko dobrze i po prostu jak głupi latał od jednej osoby do drugiej, tak jakby się meldował i na zmianę, i na zmianę, i na zmianę.
Kontrola nad wszystkimi musi.
Tak, musi mieć kontrolę nad wszystkimi na spacerze.
Zawsze kiedy Mikołaj jest na nockach, to Kenzo robi mi schizę i szczeka w środku nocy.
Kenzo zawsze, yy, tak ma tylko ze mną, yy, po godzinie dwudziestej drugiej staje się dla mnie wredny. Co to znaczy? To znaczy, że mogę go głaskać i wszystko robić do godziny dwudziestej drugiej. Jak mija godzina dwudziesta druga i Kenzowi chce się spać, to nie mogę go głaskać, ale nie chodzi mi to o głowę i tak dalej, nie mogę go głaskać po... Yy, po dupce nie mogę go głaskać. <laughs> Jak tylko go tu... Chodź, chodź. Jak tylko go tu pogłaszczę, to od razu na mnie warczy. I tak jest tylko po dwudziestej drugiej. Normalnie mogę mu wszystko robić, normalnie nie ma problemu.
Warczy i nic nie robi.
Nie wiadomo, o co mu chodzi, po prostu zostawcie mnie, chce mi się spać i tyle.
Jak już jesteśmy przy kwestii spania, to Kenzo chyba ma często jakieś koszmary, bo gdy śpi, to po prostu cały się telepie, biega przez sen, piszczy, szczeka.
No to śmiesznie wygląda.
No, robią, robi naprawdę jakieś dziwne, dziwne, dziwne i śmieszne rzeczy.
Kenzo po prostu kocha biegać.
O, nawet teraz biegnie wokół domu, żeby dłużej pobiegać.
No! I z tej strony przyjdzie, patrzcie to.
<laughs> Kenzo!
Co robisz?
Szybko!
To było krócej. No.
Kenzo toleruje inne zwierzęta i nigdy nie wyrządził nikomu ani żadnemu zwierzęcia krzywdy.
Żadnemu naszemu zwierzakowi nie wyrządził krzywdy. Co prawda, no nie ma innego zwierzaka na koncie, ale nawiązuję tutaj do tego, że jak jakiś inny kot, obcy kot pojawi się na yy, płocie, to leci po prostu z takim morderczym szczekiem po prostu, że koniec świata, ale no jeszcze mu się żadnego nie udało ustrzelić, że tak powiem.
Przegania intruzy.
Tak. Kenzuś nie jest wykastrowany.
sto procent mężczyzny.
Kenzo uwielbia... Kenzo uwielbia się tarzać w piasku i często robi to zaraz po tym, jak wyjdzie z wody i wygląda wtedy jak inny pies. Totalnie. Jakby to nie był on.
Kenzo, gdy ma kamyka, to ma taką wiksę, że zawsze kopie. Piszczy i kopie. I po prostu koło tego kamyka piszczy, kopie i robi dziurę.
No, tak. I wtedy robi to Toller Scream. Cokolwiek to jest.
Kenzo nienawidzi być sam, kocha towarzystwo ludzi i czasem się śmiejemy, że chyba coś mu się trochę pomyliło i myśli, że jest człowiekiem.
No. Teraz zabawna historia z, z czasów, kiedy był Kenzo szczeniakiem. Yy, Zabraliśmy go do Zakopanego i płynęliśmy Dunajcem w łódce i Kenzo tak bardzo szczekał na falę, że sternik dał mu wiosło i Kenzo całą drogę obgryzał mu wiosło.
<laughs> Żeby się uciszył w końcu.
I na końcu taka końcówka była cała wy- wymiętolona totalnie.
Kenzo kocha błoto, kałuże i gdy nie jest za zimno, to zawsze do nich wejdzie. Jest po prostu gwarantowane, że jak go zobaczy, że już może i już jest wytarzony.
Pozamiatane. Nie jesteście w stanie tego upilnować.
<laughs> Mm.
Kenzo, gdy jest w basenie lub jakiejś tam wodzie czy coś, potrafi zanurkować całą głową, żeby wyciągnąć kamień lub coś, co mu tam wrzucimy, albo coś wyczuje stópką, to daje nura i wyciąga. Weź mi to mokre coś z nóg. Ja, ja już zapomniałem znowu fakt, jaki miałem powiedzieć.
Ej,
Aha, jak Kenzo był mały, to mieliśmy z nim nie lada problemy, ponieważ demolował nam cały dom i nawet zdarzyło się, że musieliśmy przepraszać w jakimś tam pensjonacie, też to było chyba w Zak- to było wtedy w Zakopanem. I no, cicho, bo nie...
<laughs> to wstyd.
I ten, no obgryzał te drewniane, y, drewniane łóżka i tak dalej. No w domu nam wszystko pogryzł praktycznie, co mógł.
Ale tylko pod naszą nieobecność.
Tak, tylko jak nas nie było w domu. Łohoho, i po fakcie.
Siema.
Generalnie jak chodzimy, my mieszkamy na wsi i generalnie jak chodzimy z Kenzem na smyczy, na Jezus, przepraszam, na spacer, to nie zakładamy mu smyczy, rzadko kiedy ma puszorek, obróżkę, to jest typowo wolny pies. I w sumie co miało być faktem, że kupiliśmy mu ostatnio obróżkę, i ale rzadko w niej chodzi.
Mhm. Tak.
Po, po prostu. Ma obrożę, ma swoje nawet takie grawerunek, no ale rzadko mu to zakładamy, teraz też nie ma, bo w sumie po co, jak on cały czas chodzi przy nas i nie trzeba. Wiadomo, że jak gdzieś jeździmy czy coś, to zakładamy, ale tak to... Dobra, wyłącz to.
<laughs> Kenzo lubi wystawiać pyszczek za okno, kiedy jedziemy autem. Jest po prostu wtedy przeszczęśliwy. A propos faktu o obróżce, no to jest kolejny fakt, że Kenzo jest tak usłuchany, że po prostu jej nie potrzebuje. Ile waży Kenzo?
Kenzo waży osiemnaście kilogramów. <laughs> Jest mini tollerem. Przeważnie mają, wie... Przeważnie mają trochę więcej. Nie, tyle mają babki. A Kenzo jest facetem, no ale co zrobić?
Ale babki w dolnej granicy <laughs> jest.
Tak. Dobra. Generalnie pozwalamy naszemu psu wchodzić do łóżka. U nas to wygląda tak, że jak się yy, kładziemy, to z racji tego, że Kenzo po dwudziestej drugiej jest wredny, no to idzie pod łóżko i tam mu nie wolno przeszkadzać. Ale rano jak już mu humorek,
W sumie nie wiemy, czy rano budzimy się i on jest w łóżku.
no w sumie o którejś tam w nocy do nas wchodzi po prostu. Budzimy się i Kenzo jest w łóżku, już jest szczęśliwy, fajnie.
Kolejna taka trochę schiza, jaką nam robi nasz, pie <laughs> nasz pies.
Psycho, psycho, psychowjazd.
<laughs> No, to Kenzo czasem e, staje w środku nocy i po prostu stoi nad nami i się na nas patrzy. W sensie, jesteśmy na łóżku, stoi i jest taki jego cień i nie wiem.
Ulubioną zabawką naszego pieska jest piłka. Choć ostatnio kłóci się o pierwsze miejsce z frisbee, ale jak na razie to woli piłkę.
Ej, zróbmy test, który przyniesie.
<laughs> Zobacz, jak kot się wystraszył. Co?
Zrób test, który przyniesie.
Ej, no rzucimy obydwa. Dobra, czekajcie. Jak to zrobić?
Wrzuć naraz, albo oboje równo.
Dobra.
I zobaczymy, co przyniesie.
Które przyniesie?
To znaczy, że waży...
To znaczy... Czekaj, czekaj, czekaj.
Odlicz jakoś to.
Trzy, cztery.
O ja! O ja! Ale jest rozdarty!
<laughs> Zawrócił!
Rozdarty!
Zawrócił.
A ja może dwie przyniesie. Patrz, idzie po też.
Obydwa. Co teraz? Poszedł z piłką po frisbee. Położył piłkę na frisbee i nie wie, co zrobić.
I nie wiem, jak się z tym zabrać z powrotem.
O, chwyta frisbee. O, and the winner is... Frisbee! Ale co prawda jakby mógł, to pewnie by...
A może ja wróci się po piłkę jeszcze.
Idź po piłkę jeszcze.
Szybko.
Dobra, to jednak, jednak frisbee.
Kenzo jest strasznie niecierpliwy i nie potrafi się uczyć sztuczek, które wymagają cierpliwości. Po prostu, no...
Kenzuś to jest taki łakomczuk, że zje wszystko, co mu podamy ręką i zje nawet tabletki. Każemy mu robić jakąś sztuczkę, rzucamy mu tabletkę od weterynarza, jakieś tam witaminy i normalnie wcina bez problemu, gdzie wiecie, no z innym psem trzeba tak kombinować, żeby jakieś paszteciki, w jakąś, z jakąś karmą wymieszać, z, yy, te no, zgnieść albo coś, a Kenzuś hop, połyka i nie ma. Kenzuś siad, nie potrafi sztuczki daj głos, ale za to potrafi pies szef. Widzieliście? Siedzi aktualnie w basenie.
<laughs> Regeneracja jest zaraz znowu pięćdziesiąt aportowań.
Tak, a faktem jest to, że...
Że Kenzo wszedł na Śnieżkę i wcale się w ogóle tym jakoś szczególnie nie zmęczył.
Dokładnie, dla niego to jest pryszcz. Dlatego musimy znaleźć jakąś większą górę. Jakieś...
A kolejny fakt jest taki, że ten pies w ogóle się nie męczy. <laughs> Bardzo ciężko jest go zmęczyć tak, żeby po prostu nie miał sił nic zrobić.
No nie było jeszcze tak, żeby Kenzo po jakimś spacerze, nawet jak biegałem z nim dziesięć kilometrów, to potrafił wrócić, zresetować się w basenie, po czym przynieść mi piłkę, że mam mu rzucać dalej.
O, cicho, idzie reset.
Zobacz, co zrobi teraz, nie? Ja już wiem, co on zrobi. Co jest? Kenzo jest bardzo grzeczny u weterynarza i pozwala sobie wszyściutko zrobić. Nie było nigdy sytuacji, w której weterynarz musiał jakieś nadprzyrodzone te mm, taktyki stosować.
Taktyki stosować jakieś. No i ostatni fakt jest taki, że Kenzo urodził się ósmego maja, co wiedzieliśmy od początku, gdy wybieraliśmy miot i to był praktycznie, no w sumie można się odważyć powiedzieć, że to był główny powód, dlaczego wybraliśmy tę hodowlę, bo stwierdziliśmy, że to jest nasza liczba i jest to przeznaczenie, że ten pies urodził się akurat ósmego.
Tak. Tak po prostu musiało być. Ósemka to nasa, na, na, nasa.
Więc był nam pisany. <laughs>
Ósemka to nasza ulubiona liczba, więc tutaj dopełniło się przeznaczenie po prostu.
Mhm.
To już był, o, to już był pięćdziesiąty fakt, także my się z wami żegnamy, zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy do pytań w komentarzach, do lajkowania, do wszystkiego, co trzeba zrobić w naszych social mediach i co, do zobaczenia na następnym odcinku.
O! A tu mokro. Pa.
Pa!